Tadeusz Rydzyk znalazł sposób, by zdobyć więcej pieniędzy. Duchowny może zaangażować do tego każdego Polaka, a nie wszyscy mogą zdawać sobie sprawę z tego, że nieświadomie wspierają najbardziej znanego polskiego księdza. W jaki sposób zdołał on uzyskać pomoc rządzących? Tadeusz Rydzyk ponownie zdecydował się na współpracę z Prawem i Sprawiedliwością. Dzięki temu zdoła osiągnąć korzyść w postaci sporego wsparcia finansowego. Jego pomysł jest o tyle nietypowy, że uda mu się zrobić to bez wiedzy większości podatników. Nie sposób odmówić mu sprytu, choć u wielu Polaków wywołało to głosy oburzenia. Kolejny plan polskiego księdza może stworzyć kolejne zamieszanie wśród społeczeństwa. Wszystko przez kontrowersyjny sposób uzyskania dodatkowych funduszy na rzecz fundacji, która jest bezpośrednio powiązana z dyrektorem Radia Maryja i telewizji Trwam. Może on wykorzystać niewiedzę tysięcy Polaków. Tadeusz Rydzyk może zyskać dodatkowe pieniądze. Okazuje się, że Tadeusz Rydzyk będzie mógł zyskać wsparcie dzięki podatnikom. Wszystko opiera się na współpracy z PiSem. Często bowiem zdarza się tak, że ludzie zgłaszają się do biur poselskich bądź senatorskich z prośbą o pomoc w złożeniu zeznań podatkowych. Rydzyk nakłonił władze PiSu, by w uzupełnianych przez nich pitach wypełniano także oświadczenie o dobrowolnym przekazaniu jeden procent z podatków na rzecz Fundacji Nasza Przyszłość. Rzecz w tym, że to właśnie z nią bezpośrednio powiązany jest sam duchowny. Oznacza to, że bez wiedzy podatników uda się skorzystać z ich finansów, wykorzystując przy okazji fakt, że sami nie są w stanie poradzić sobie z formalnościami i wypełnianiem dokumentów.
Często używa się w ten sposób pieniędzy osób starszych. Szanowni Państwo, kochani, apostolska rodzino Radia Maryja, przypominamy Wam bardzo gorąco, abyście nie zmarnowali żadnej szansy dla uczynienia apostolskiego dobra kształtowania dzieci i młodzieży. To dobro zaniesiemy w wieczność. Gdy staniemy przed Panem Jezusem, powiemy: patrz, Panie, nie mam pustych rąk. Uczyniłem tyle dobra. Teraz jest szansa na uczynienie dobra, głosi komunikat, jaki ukazuje się po wejściu na oficjalną stronę internetową radia prowadzonego przez Rydzyka. Do sprawy odniosła się już Kancelaria Sejmu. Pracodawcą dla pracowników biura poselskiego jest poseł. Oznacza to, że pytania o potwierdzenie przytoczonych okoliczności oraz ich ewentualną ocenę powinny być skierowane do konkretnego parlamentarzysty. Kancelaria Sejmu nie sprawuje tego typu nadzoru w odniesieniu do biur poselskich, czytamy w oficjalnym komunikacie. Podobne akcje organizowane były już w zeszłym roku, jednak do tej pory żaden polityk nie posunął się do samodzielnego przeznaczania pieniędzy podatników na rzecz jakiejkolwiek fundacji. Póki co kończyło się jedynie na słowach zachęty.